W drugiej rundzie turnieju w Montrealu moim rywalem był Toms Kantans, arcymistrz z Łotwy o rankingu nieco poniżej 2500. Tomsa znamy z wielu rzeczy, przede wszystkim dlatego, że jest mężem Anny Kantane z domu Iwanow, polskiej zawodniczki, która zresztą też tutaj jest obecna na miejscu. Toms reprezentuje też barwy Akademii Szachowej Gliwice, no i był gościem na wielu polskich turniejach, także ten zawodnik jest mi dość dobrze znany. No i dzisiaj miałem już okazję się przygotować, wykorzystałem to coś, co popatrzyłem, w miarę weszło, stanęło na szachownicy, no i partia miała, myślę, całkiem ciekawy przebieg, także zobaczmy, co się działo. Zaczęło się od ruchu E4, Toms zagrał C5, grał również w swojej karierze inne debiuty, ale C5 było najbardziej prawdopodobne. I tutaj po skoczku F3 zagrał D6. W wielu partiach grał również skoczek F6, taki dość podejrzany wariant, ale nie spodziewałem się, że w partii klasycznej taki wariant wybierze. Zagrał więc D6, D4, bicie, bicie, skoczek F6, skoczek C3, A6, czyli obrona Najdorfa. No i tutaj ja w swojej karierze wybierałem bardzo wiele różnych posunięć, także myślę, że nie jest tak łatwo przewidzieć, co zagram. Dzisiaj postanowiłem zagrać goniec E2, które rzadko wybierałem i liczyłem na to, że przeciwnik nie będzie bardzo dobrze na to przygotowany. Nastąpiło E5, co jest najbardziej takim pryncypialnym wyborem. Czarne mogą tutaj też grać E6 albo G6, ale E5 się gra najczęściej. Jak ktoś gra Najdorfa, to ten ruch E5 no, jest najbardziej naturalny w tych strukturach. Skoczek B3, goniec E7 i hetman D3. Przyznam się szczerze, że nie umiem dokładnie wytłumaczyć wszystkich niuansów tego posunięcia. Jest to posunięcie takie trochę nieortodoksyjne, zamiast typowej roszady czy kontynuowania rozwoju białe grają hetman D3. Ten hetman niekiedy może iść na G3, chociaż akurat głównym celem jest chyba to, że przy hetmanie na D3 często po różnych biciach na polu D5, po odbiciu pionkiem, hetman kontroluje pole F5, co zobaczymy, będzie miało w tej partii znaczenie. I ten hetman wyskakuje tutaj, nie do końca jeszcze wiadomo po co, ale ten sens zaraz zobaczymy. Goniec E6 to najbardziej typowe posunięcie, goniec E3.
I tu nastąpiło skoczek B na D7 stosunkowo szybko. Toms w miarę się przygotował, bo rozmawiałem z nim po partii i to skoczek D7 gdzieś tam analizował. Innym ruchem jest roszada i ja tak właśnie w jednej ze swoich partii grałem. W tamtej partii nastąpiło skoczek D5, skoczek D5, ED5 i tu widzimy przewagę ruchu hetman D3, czy plan, dla którego białe grają hetman D3, że pole F5 jest kontrolowane. No i taki jest zamysł, że można tak zagrać. Co prawda po goniec C8 w tamtej partii zagrałem hetman D2, żeby nie dać wymienić gońców, no ale tutaj goniec F5 chyba już by było przesadą. W każdym razie Tom zagrał skoczek B na D7, ja zagrałem. No i tutaj właśnie nie byłem pewien, co powinienem zagrać, czy się spieszyć z ruchem skoczek D5, czy nie, bo to jest główna tutaj idea białych. Można zrobić roszadę, ale stwierdziłem, że zagram skoczek D5. No i tutaj już w ogóle bicie skoczkiem jest niemożliwe, właśnie z uwagi na to, że hetman stoi na D3 i pole F5 jest kontrolowane. Czyli to po prostu zupełnie nie ma sensu. Dlatego przeciwnik zagrał goniec bije D5. Tego skoczka za bardzo nie można tutaj tolerować, choć jest chyba możliwość zagrania roszady i po C4 jest jakiś ruch typu B5. Takie gambitowe podejście. Coś takiego kiedyś widziałem i bicie chyba za dobre nie jest, natomiast no trzeba to sprawdzać. Nie pamiętam dokładnie, czy to jest teoretyczna pozycja, czy nie. Przeciwnik pobił na D5, ja pobiłem E na D5 i nastąpiła roszada. I jak powiedział Toms, zastanawiał się, czy powinien grać roszadę, czy najpierw grać A5, bo gdzieś analizował tę pozycję i nie był właśnie pewien, czy zaczynać od A5, czy nie zaczynać, bo A5 tak naprawdę automatycznie wymusza ruch A4 i to może być dobre, ale nie musi, bo pionek może być jakąś słabością, gdzieś goniec pole B5 może przechwycić i nigdy nie wiadomo, czy ten ruch wtrącać, czy nie. Także Toms zaczął od roszady i ja teraz no już grałem absolutnie na głowę, nie wiedziałem, co powinienem do końca robić, czy zagrać właśnie na przykład A4 z ideą A5, czy C4, czy może zagrać krótką roszadę. Nie podobało mi się to, że czarne mogą mieć prosty plan, czyli skoczek E8 i F5. No i tutaj przyszedł mi do głowy ruch G4. Bardzo mi się to spodobało, bo chcę walczyć o przestrzeń. Jak tego skoczka wypędzę, pionek na G5 też może dość przyjemnie stać. No i od razu troszkę zamętu wprowadziłem, myślę, w poczynania przeciwnika, bo on do końca nie wiedział, co ja chcę i chyba zareagował źle. Ja tutaj głównie liczyłem ruch E4 z ideą potem skoczek E5, ale to chyba nie ma większego sensu. Przypominam, że ta analiza jest robiona bez komputera, także ja nie wiem, na ile te ruchy są optymalne albo nieoptymalne.
Po tym E4 nie byłem pewien, gdzie hetmanem odchodzić. Wydawało mi się, że w sumie wszędzie jest w miarę dobrze, bo oceniałem, że tego typu pozycja wystarczy obronić pionka na przykład ruchem H3, no i wydawało mi się, że to jest ok, bo tego typu rzeczy tu nigdy nie powinny być dobre, ten pionek prędzej czy później zostanie zbity, a białe no poza tym stoją bardzo dobrze, wszystko rozwinięte, brak słabości. No mi się ta pozycja podobała. Po G4, E4 być może nie jest takie dobre, natomiast no ciekawe, czy nie trzeba było zagrać A5, A4, z tym, że no to jakby nie rozwiązuje problemów, bo dalej czarne coś muszą robić, trzeba się zastanawiać, jak walczyć z tą walką o przestrzeń, którą białe tutaj chcą zrobić. Ja właśnie nie wiem, co może być optymalne. Toms jeszcze sugerował, że skoczek B6 długo rozpatrywał i to mogło być najbardziej prawidłowe posunięcie. Grozi bicie pionka, chociaż no tak, nie wiadomo którym skoczkiem, czy tym, czy tym. A jeżeli C4, to nawet taki śmieszny ruch jak skoczek A4 w analizie Toms wskazał i atakowany jest pionek, pole C5 wzięte pod kontrolę. Mogę zagrać na przykład G5 i się wrócić hetmanem, broniąc jednego pionka i zarazem drugiego, no ale ta pozycja powinna być w miarę bliska równowagi. Także to chyba była ścieżka, którą trzeba było podążać. Toms zagrał jednak ruch B5, no i to jest za wolne posunięcie, a dodatkowo puszcza pole C6 i jest to brzemienne w skutkach. Ja zagrałem G5, skoczek E8 i tutaj ruch, który przeciwnikowi umknął, hetman D2. Bardzo ładny ruch, bronimy pionka, który był atakowany przez gońca i hetmana, a jednocześnie pod kontrolę jest wzięte pole A5, skoczek chce wskoczyć na A5 i na C6. I tu może nie przegrywający błąd, to byłoby na pewno przesadą, ale bardzo duży ze strony Tomsa, zagrał skoczkiem na C5, to jest posunięcie po prostu błędne. Prawdopodobnie ciekawe było A5. I teraz bicie pionka jest ryzykowne, bo skoczek idzie na C1, białe są tutaj zepchnięte, no i ta pozycja raczej nie jest taka jakaś przesadnie dobra, czarne powinny tu mieć jakąś inicjatywę. Ja raczej nie zdecydowałbym się na bicie pionka. Można tutaj zagrać posunięcie A4 i na to posunięcie A4 wydaje mi się, że czarne muszą zagrać B4. Ja oceniałem, że to jest lepsza pozycja białych, że mamy tutaj do dyspozycji białymi sporo ważnych białych pól, pionek na A5 może być słaby, kontry czarne nie mają. To mi się podobało, aczkolwiek nie wiem, na ile to jest lepsza pozycja. Po hetman D2 czarne zagrały skoczek C5, no ale to nie zapobiega posunięciu skoczek A5, które nastąpiło. Tutaj warto zauważyć, że skoczek E4 nie wygrywa żadnego pionka, bo po prostu czy hetman D3, czy hetman B4, nie wiadomo co lepsze, chyba hetman B4 i skoczek G5 po prostu przegrywa tego skoczka, można zagrać skoczek C6, pobić H4, no i skoczek nie ma żadnego odejścia, bo wszystkie te pola są pod kontrolą, także w ten sposób nie można było zagrać.
Przeciwnik zagrał F5. No i tutaj troszkę się zastanawiałem, czy nie warto zbić, ale uznałem, że figury czarnych są zamknięte, nie warto ich otwierać, nie dawać przestrzeni. Także nie pobiłem, zagrałem skoczek C6 i hetman D7. W naszej analizie wyszło, że chyba lepsze posunięcie było hetman C7, żeby hetman nie stał na tej przekątnej H3 C8, co zaraz okaże się dość istotne. Toms nie zdecydował się na to posunięcie, bo chciał mieć możliwość wyskoczenia skoczkiem. No i to jest naturalne, ale chyba to było niepotrzebne. I to jest chyba lepsza pozycja dla białych. Czarne grożą ruchem F4, który się gdzieś tam pojawia. I analogicznie do partii mogę zagrać posunięcie wieża G1, żeby obronić pionka. I teraz jeżeli F4, to bym szedł pewnie na tego typu pozycję, która wydaje się być lepsza. Nie wiem na ile lepsza, ale mam aktywnego skoczka. Król może być w tarapatach. Zobaczmy na przykład, że w tym układzie, jeżeli czarne tak zagrają, to tutaj można jakieś motywy matowe próbować nawet kreować, jakieś przerzuty wieży i tak dalej, więc bardzo ciekawa sytuacja, ale chyba dobra dla białych. Natomiast no tutaj w porównaniu do partii, jeżeli skoczek idzie na A4, no to wydaje się, że to może być odrobinkę lepsze dla czarnych, ale też nie wierzyłbym w to, że czarne mogą tutaj stać dobrze. Skoczek na C6 jest po prostu zbyt silną figurą, dominuje nad całą szachownicą. Dama D7, które zagrał mój przeciwnik, no nie było chyba zbyt dobre. Wieża G1, bronię tego pionka, to jest przydatne po ruchach F4, żeby ten pionek nigdy nie wisiał. Dodatkowo biorę pod kontrolę pole G4, w przypadku właśnie F4 po prostu bicie, bicie i goniec tutaj wchodzi. Warto pewnie jeszcze zauważyć, że tutaj mogłem wygrywać pionka, to znaczy mogłem pobić, pobić i zagrać skoczek E5, ale nie chciałem tego zrobić, bo nagle się okazuje, przynajmniej tak mi się wydawało, że jakiś ruch hetman C7, nie wygrywam tutaj żadnej taktyki, nic się nie dzieje, ten szach nic nie daje. Także nie gram ruchu D6, a jak jakieś F4, no to skoczek D6, skoczek E4. Nie byłem pewien, czy ta pozycja jest taka rewelacyjna. Nie wiadomo, co zrobić z królem, czarne jakieś C4, a wszystko za jednego pionka uznałem, że to jest za mało. Także nie chciałem tego pionka bić. Zagrałem to wieża G1 i Toms nie chciał iść na pozycję z różnopolowymi gońcami, którą już przed chwilą pokazałem. Zagrał skoczek A4, atakując pionka, co mnie zdziwiło, bo sądziłem, że no, to nie może działać. Zagrałem po prostu F4. Tu przez pewien czas biłem się z myślami, czy nie warto zagrać B3, atakując skoczka F4, goniec G4. Tu chyba można wtrącić bicie. Tak, hetman B7 i tak. No i na początku myślałem, że ta pozycja też musi być super, a potem się tak zastanawiałem, że w sumie po co ja mam to robić, Czarne zagrają tutaj G6, będą próbowały przerzucić skoczka na F5. Białe niby mają pionka więcej, ale słaby król. No te zdobycze nie są tak gigantyczne, żeby tutaj jeszcze świętować. Dlatego zdecydowałem, że zagram F4, blokując wszystkie idee ruchu F4. Nabicie na F4 jest goniec D4, które właściwie kończy partię, bo skoczek na A4 no nie zbije już na B2, także nie wiadomo w ogóle, co robić. Jeżeli skoczek C7, to po prostu goniec F3, bronię na D5. Za chwilę dokończam rozwój, w odpowiednim momencie odbiję pionka, no i będę tutaj wygrywał na zasadzie tego, że figury przeciwnika są bardzo, bardzo pasywne. Po ruchu F4 Toms zagrał skoczek B2, szukając tutaj jakiejś kontry, no ale na to jest po prostu hetman B4 z atakiem na skoczka. Teraz nastąpiło skoczek C4, moim zdaniem już nawet na pewno przegrywające. Trzeba było chyba F4 i po goniec F4 wrócić skoczkiem na A4, tak tego się spodziewałem, prawdę mówiąc. Skoczek C4, no to tego typu pozycja nie jest specjalnie obiecująca. Mam pionka mniej, ale widzimy, czarne figury się w ogóle nie mogą ruszyć, goniec idzie tutaj, nie wiem, wieża E1, zaraz H4 sobie zagram. Przeciwnik nie ma kompletnie żadnej aktywności i białe mogą krok po kroku tutaj poprawiać swoją i tak bardzo fajną pozycję. To jest kwestia tylko kilku dokładnych ruchów, tak mi się wydaje. Po F4 byłoby pewnie też, a jeszcze był taki wariant skoczek A4, długa roszada i tutaj przeoczyłem goniec D8, taki manewr aktywizacji, ale potem zdałem sobie sprawę, że chyba po prostu mogę zagrać wieża E1, goniec B6 i nawet jakiś taki ruch goniec na przykład na H5, czy goniec, nie wiem, na F3 też pewnie jest dobrze i za chwilkę wieża na E7. Tylko właśnie mi się najbardziej podobało goniec H5, żeby tutaj jeszcze kreować jakieś groźby typu G6, a na G6 wieża E7, to byłem pewien, że coś tu się dzieje, nawet oczyma wyobraźni myślałem, że hetman gdzieś przejdzie i zaraz dam mata na polu H7. Hetman też jest tutaj pod jakimiś motywami taktycznymi, jak wieża odejdzie, to widełki, także tu dużo rzeczy powinno działać i pewnie działa. To nie mogło ratować czarnych. W partii było skoczek C4, goniec bije C4, BC4, FE5 i tu mój przeciwnik pokładał nadzieję w ruchu skoczek C7, który zagrał. No i teraz faktycznie, gdybym się połasił na jakieś forsowanie wariantów, no to mogłoby być niejasno. To znaczy ruch typu E6, no to chyba skoczek E6 i na skoczek E7 bicie tak, tak. Mam figurę więcej, ale król w centrum, po co mi takie przygody? To prawdopodobnie jest wygrana, ale jeszcze się tutaj trzeba byłoby napracować i ewentualna pomyłka mogłaby się tutaj przytrafić. Także nie chciałem w taką stronę iść. Zagrałem po prostu długą roszadę, szykując dalsze właściwie uderzenia. Teraz już E6 wchodzi w grę, bo król już jest zabezpieczony. Także jest bardzo nieprzyjemnie. Przeciwnik zagrał F4 i ja odszedłem gońcem. Prawdopodobnie na F2 też można, zagrałem goniec B6. Wydawało mi się, że to jest bardziej nieprzyjemne. Powolutku zaczynają już grozić bicia na E7, czyli na przykład po król H8, jakby król chciał odejść, to mogę zbić, zbić i zagrać tak. Z widełkami hetman na E3 szach nie ma, bo goniec pobije, a na hetman E5, no to jest tylko groźba jednego szacha, także mogę pobić i na to po prostu król D2, także tu jest kompletnie wygrana pozycja. Przeciwnik zagrał tutaj skoczek B5. Przez moment liczyłem taki śmieszny wariant, wieża F na B8, no i dlatego go liczyłem, bo nie chciałem się rozstać z moim pięknym skoczkiem i liczyłem taki śmieszny wariant, hetman F8, teraz nie można zbić, bo hetman wisi. I ja sobie policzyłem taki śmieszny wariant tak, tak, tak i tu z przerażeniem stwierdziłem, że w tym wariancie można podstawić pięknego mata na środku szachownicy. Także w tym kierunku no raczej bym nie poszedł. No, problemem czarnych jest to, że można tutaj zagrać na przykład E6, skoczek E6 nie działa, bo bicie, bicie tak. No i tutaj za chwilę wieża D6, po prostu goniec przewagi. A jak hetman sobie gdzieś tam odchodzi, no to można na przykład w tym momencie pobić i to jest zupełnie wygrana pozycja na wiele sposobów. Więc to nie ratuje. Po goniec B6 było skoczek na B5. Tu zagrałem A4, skoczek nie za bardzo ma co robić. No tu właściwie można byłoby się poddać, ale oczywiście jeszcze przeciwnik próbował walczyć. Było F3, E6, hetman B7, no i spokojnie goniec F2. Widzimy, że ten skoczek nie może nigdzie odejść, bo spada hetman, więc białe mogą robić dowolnie co chcą. Wieża F4, wieża D4. Taki śmieszny ruch zagrałem, żeby do minimum ograniczyć jakieś możliwości na kontrę, bo po jakimś biciu, biciu mówię, jeszcze się król otworzy, jeszcze jakiś szach, jeszcze jakieś C4 może się pojawić. Nie wiem, jakbym jakiś nieostrożny ruch zrobił tak, tak, tak i tutaj matem mogłoby się skończyć. No oczywiście to nie działa i tak jestem w stanie zapobiec tym groźbom na wiele sposobów, ale wieża D4 wymieniam ostatnią aktywną figurę przeciwnika i no i jest już z górki bicie, bicie, wieża F8, a bije B5, F2, wieża F1, goniec G5, król B1. I tu jeszcze goniec H4, no liczyłem jeszcze, że AB4, może przeciwnik jakoś tu będzie próbował po linii A mata dawać, ale mogę nawet pobić i na wieża A8 po prostu wieża F7, ja daję tego mata pierwszy. Nastąpiło jeszcze goniec H4, ja zagrałem B6 i tutaj z figurą więcej przeciwnik uznał się za pokonanego.
To była, myślę, całkiem dobra partia w moim wykonaniu. Dość szybko się uporałem z przeciwnikiem. Nie wiem, czy popełniłem jakieś błędy, to już trzeba będzie sprawdzić z komputerem, ale wydaje mi się, że było całkiem ok, także jestem zadowolony i mam nadzieję, że kolejne partie będą równie udane. Za dzisiaj bardzo dziękuję, zachęcam do podnoszenia łapek w górę, do subskrybowania kanału też zachęcam i zapraszam, mam nadzieję, do kolejnych materiałów wideo z tego turnieju.